Cześć widzowie, dzisiaj sobie zagramy w kolejną część Kill It With Fire. Gram kolejną mapę. No i lecimy. Z grubej rury to wygląda podejrzanie. O. Palę ich. Już mam 4. On tu jest! Jest pająk. Nie jest źle, jeszcze się nie wydarłem aż tak dużo. Widzowie, chcecie jakby... To ja, jak skończę tą grę, to zagramy w tą grę, ale w część drugą. Nie grałem w dwójkę. Znaczy grałem, żeby ją przetestować. Dotarłem do pierwszego świata i dalej mi się nie chciało grać. Myślałem, że zrobię z tej gry odcinek. I mam teraz shotguna. Widzowie, wracając. Chodziło mi o to, czy jak przejdę dwójkę, to byście chcieli tą grę, ale na VR-a. Bo jest ta jedynka na VR-a, może jak przejdę dwójkę, będzie dwójka też na VR-a. Ale pytanie, czy chcecie, żebym nagrał tą grę na VR-ze? Jak tak, to napiszcie w komentarzu, jak nie, nic nie róbcie. <laughs> Nie! Giń! Dobra. One tam zginą, one powinny tam, tutaj zginąć. Mam questa przy okazji zrobionego od razu. Okej. Uwaga. On tam jest. Hehehe. Co się stało? Giń. <laughs> Giń. Study. O, komputer. Tu spalimy. Widzowie, to co zaraz podniosłem, to nie wytłumaczyłem wam tego, bo zapomniałem. <laughs> Hehe. Wracając. To przywołuje jakby pająki, które jakby pająki do tego przychodzą, bo chcą to zjeść. A jak to jakiś pająk zje, to on się chyba upgrade'uje. Ale nie pamiętam, bo tych krupek jest mega dużo rodzajów. Więc no. Uwaga.
Okej. Boś tam. Giń! Może go nie wyeliminowałem, ale ten klucz jest mi niepotrzebny. Więc no. Teraz idziemy tu. Piu. Rzucam obrazem, fajnie się bawię. Rzucam obrazem, fajnie się bawię. Jakie są questy? Power up, baterie wszystkie muszę znaleźć. No i mam wszystkie baterie. A hidden room, okej, wiem, gdzie jest. No. Hidden room jest jak coś, widzowie, tutaj. Tutaj mamy takie rzeczy. To sobie tutaj zbieramy. To radyjko 2T i mamy ten. Ale że mam spalić? Nie, nie umiem angielskiego. Mam zdjąć? Nie umiem angielskiego. Nie wiem, co mam zrobić z tym. Kill two spider with one. O, nie podoba mi się to. Ale dostał! To idziemy tutaj obczaić. Dostali? Jeden. Widzowie, jestem taki miły dla swoich widzów, że nawet im zadania nie wytłumaczyłem. Chodzi w tym zadaniu o to, że muszę zabić dwa pająki, jakby jednocześnie z jednego strzału ze shotguna. No. O to w tym zadaniu to chodzi, więc już wiecie. <laughs> Gdzie jeszcze? Łoń. Jak?
Ja nie mogę. Dobra, nie robię questów. Idę i już wychodzę do kuchni. Do kuchni. Widzę, 5 minut. Equipment 1 na 2. A, dobra. Kiedyś to zrobimy. Więc no. Dobra. Tu są skaczące pająki teraz. Pamiętam. Ja się boję teraz. Gdzie on jest? Dobra. Okej. Nie! <laughs> Skoczył na mnie! Płoń! Oven. Odblokowujemy teraz jakąś broń zapewne. W tym garnku. Okej, biorę to. Okej. Giń! P, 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 p. Poczekaj, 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 ja cię widzę. On na mnie skoczył! Gdzie on jest? Gdzie?
Płoń. Okej. Feed cheese. O, mam ich nakarmić. No.
Teraz jak ja to montuję, to się zastanawiam, czy te pająki w ogóle tam są.
Ciekawe, co tu się teraz będzie działo. Kabum. Trzeba tutaj dać. <laughs> On tu był! Ble.
Wracając. W tym zadaniu chodzi o to, że muszę włożyć narzędzia na tą całą tablicę.
Chodź tu. Spalę to! Spalę to wszystko! Płońcie! Płońcie! Parkour, parkour! To mogę wziąć? Nie. To mogę. I to mogę. I tego ziutka. To jest ten ziutek? Nie. Widzowie, znalazłem to. A możemy to otworzyć? Nie. Jeden quest. Feed cheese. Jedz to. O, skoczył mi tu! Jedz to. Zniknął. Niewidzialny pająk. <laughs> Dead.
Okej, biorę to. Mołotow. Jak ktoś nie wie, co to jest, no to to jest taka butelka, którą jak rzucę, to podpala rzeczy dookoła. Ready to go? Yeah. Exit. 6 minut. Dziękuję, widzowie, za dzisiejsze oglądanie odcinka. No i do zobaczenia!